Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj znowu będę mówił o rzeczach, które pojawiają nam się podczas czytania Pisma Świętego. Kiedyś mówiłem o tym, że pojawiają się nam, widzimy, że są pewne fragmenty w Biblii, które po prostu nas nudzą i najchętniej to byśmy je pominęli. Pojawiają się też różne fragmenty w Biblii, które niestety, kiedy czytamy, one nam się nie podobają. Ja, kiedy zacząłem czytać Biblię, wiele rzeczy, które tam przeczytałem, które do mnie dotarły, wcale mi się nie podobały. I tak się zastanawiałem, no Boże, Ty jesteś Bogiem, który stworzył człowieka, ponoć chcesz, abyśmy tutaj żyli dobrze, ale to, co tutaj proponujesz, to zupełnie mi się nie podoba. Nie zgadzałem się z wieloma rzeczami, które przeczytałem, o których się dowiedziałem i nie chciałem ich akceptować, ponieważ to burzyło w ogóle już tak zburzone, wywrócone do góry nogami moje życie i tak mi się już wydawało, że zaczynam to układać sobie, a tutaj dalej czytam i znowu to mi wszystko wywraca do góry nogami. Zastanawiałem się, czemu tak się dzieje, dlaczego są rzeczy, które mi się nie podobają. Przecież ludzie mówią, że Pismo Święte jest takie piękne, to jest słowo od Boga i w ogóle trzeba się nim zachwycać. Bóg chce dla nas wszystkiego, co najlepsze. Wiedząc i czytając, że Bóg chce dla nas to, co najlepsze, chce nas przygotować, przecież posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby nas wyrwać z tego grzechu, w który sami się wpakowaliśmy, żebyśmy nie umarli i wiecznie nie byli potępieni. Więc czytam, że Bóg nie ma upodobania w śmierci, czy też w śmierci grzesznika, czy też żeby działo się komuś źle, ale chce, żeby wszyscy byli zbawieni. Więc jeżeli On tak tego chce, no to dlaczego jest tyle rzeczy, które wywołują pełno sprzeciwu w moich myślach? I zobaczyłem, przeczytałem fragment z listu do Hebrajczyków, 4 rozdział i 12 werset. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca.
Słowo Boże bardzo często jest porównane właśnie do miecza. Jest nazywane właśnie bronią, którą mamy od Boga, którą mamy się posługiwać. Jest takim narzędziem ofensywnym, z którym też wychodzimy. Bardzo często czytamy opis Pana Jezusa, z którego ust wychodzi właśnie ostry miecz obosieczny. Wtedy, kiedy było pisane Pismo Święte, w szczególności Nowy Testament, to u władzy, czy takim największym imperium było Imperium Rzymskie. Rzymianie posługiwali się mieczem, tak zwanym gladiusem. Był to miecz właśnie obosieczny, zaostrzony z jednej i z drugiej strony, który mógł zadawać niesamowite ciosy, śmiertelne ciosy. Ponoć jest to najbardziej zabójcza broń, która dokonała najwięcej masakry, ponoć więcej niż nawet bomba atomowa. Natomiast niektórzy z nas widzieli pewnie taki miecz gdzieś na jakimś filmie historycznym, gdzie widzieli Rzymian z takimi mieczami, krótkimi mieczami, ale ponoć bardzo, bardzo ostrymi. Ale przypuszczam, że nikt z nas nie miał takiego miecza w ręku, nigdy nie widział. Nie wiem, może ktoś miał jakiś tam miecz. Kojarzy nam się, że miecze samurajskie są takie bardzo, bardzo ostre. I kiedy czytam te słowa, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przyszło do mnie takie zrozumienie. Może nie miałem w ręku miecza, nigdy go nie widziałem tak na żywo, ale każdy z nas miał w ręku nóż. I niejednokrotnie używaliśmy tego noża, przygotowując jakiś posiłek, albo mieliśmy na przykład taki nóż do tapet. To są bardzo ostre noże. I podczas używania tego noża, oczywiście w dobrych celach, niejednokrotnie wyszło nasza nieuwaga i przecięliśmy się. Przecięliśmy palec, może nawet rękę, może kogoś przez przypadek przecięliśmy. I co wtedy? Wtedy zazwyczaj mamy ranę, zaczyna lać się krew, jest to dość nieprzyjemne. Ta rana zaczyna nas szczypać i musimy umyć palec, zdezynfekować go oraz, nie wiem, owinąć tam bandażem czy plastrem, jeżeli rana jest niewielka. Ale nawet kiedy ta rana jest niewielka, to my dokładnie wiemy, że przecięliśmy się ostrym nożem. I następnie, kiedy dalej wykonujemy jakieś czynności, kiedy dalej chcemy na przykład dokończyć nasz obiad, to wiemy, że ten palec jest i nas jeszcze do tego boli. I przeszkadza nam w wykonaniu tej czynności, do której się przygotowaliśmy, tego obiadu. I dokładnie tak samo jest ze Słowem Bożym.
Kiedy nieraz czytamy Słowo Boże, to ono nas dotyka. Ono sprawia, że coś nas boli, coś nam przeszkadza. To jak ten przecięty palec, który nam dalej przeszkadza i chociaż owinęliśmy go sobie plastrem, to my wiemy, że on jest przecięty, on nas dalej boli. I ta rana co prawda się goi, ale nam przeszkadza. I takie działanie ma Słowo Boże. Ono ma również nas, może nie, że specjalnie ranić, ale pokazywać nam i zwracać uwagę na to, że coś jest nie tak w naszym życiu. I ono, tak jak tutaj czytamy, przenika aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpików i jest zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Nie tyle właśnie nawet osądzić nasze myśli, które się gdzieś pojawiają w głowie, ale to wszystko, co jest najgłębiej w nas, w naszym sercu, nieraz skrywane, nawet niedopuszczane do myśli, to słowo potrafi dotrzeć do serca i tak zadziałać, aby nas to czasami nawet zabolało. Kiedy nie chcemy po dobroci, no to trzeba też i siłą. Kiedy czytamy i nie chcemy wyzbyć się tego zła, które jeszcze w nas jest, to Słowo Boże ma taką zdolność, że kiedy go czytamy, kiedy do nas dochodzi, sprawia, że nam się to przestaje podobać. Ale to jest właśnie ten cel, aby to nam się nie podobało. I tak jak nie podoba nam się, kiedy się przetniemy, to następnie nawet kiedy owiniemy, to czujemy ten palec. Ale też dokładamy wszelkich starań, aby następnym razem już się nie przeciąć, aby już nie musieć mieć kontaktu z tym ostrym ostrzem, <laughs> masło maślane, ostre ostrze, tylko staramy się już postępować i zwracać większą uwagę na to, aby nasz palec nie został ponownie ucięty. Dokładnie Słowo Boże też pokazuje nam, co jest nie tak. I kiedy uzmysławiamy sobie to i kiedy nas to zaczyna boleć, to nie chcemy więcej, żeby nas bolało. Dlatego musimy wyeliminować to, co jest w nas złego, aby nas więcej nie bolało i starać się właśnie dołożyć wszelkich starań do tego, aby więcej już nie kaleczyć się. I to słowo nie ma na celu nas zranić, ale właśnie aby pokazać nam, co jest złe w nas, abyśmy mogli to wyeliminować i abyśmy mogli stać się lepszymi ludźmi.
To kilka tych uwag, kiedy właśnie czytamy i może nie zgadzamy się ze Słowem Bożym. Słowo Boże i Bóg, kiedy je dyktował, wiedział, co robi i to jest właśnie jego cel. Nie zawsze wszystko musi nam się podobać. My mamy przyjąć to przez wiarę i wyznać to, że przecież kiedyś chcieliśmy już poprawiać, kiedyś chcieliśmy żyć po swojemu i to nic nie dało. Dlatego pamiętajmy, że Bóg, dając to ostre, czasami niepokojące słowo, daje to wszystko z miłości, aby nas właśnie ustrzec od tego, do czego sami dążyliśmy. Amen.